Cześć, witam Cię w tym filmie i porozmawiamy sobie na temat, jak nie być głodnym na redukcji, bo większość osób podchodzi do tego tematu po prostu źle. Próbuje być na dietach, ale później jest efekt jojo, z tego powodu, że te diety są niemożliwe do utrzymania, dlatego że po prostu na nich głodują. Dlatego w tym filmie powiem Ci, jak się odżywiać, żeby być najedzonym, zarówno jeść mało kalorii i dobrze się czuć, będąc na diecie. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, ja nazywam się Olaf Popławski i jestem certyfikowanym trenerem personalnym od czterech lat. Przez ten czas udało mi się pomóc setkom osób zrobić metamorfozę sylwetki, lepiej się czuć na co dzień, mieć więcej energii w trakcie dnia i dosłownie zmienić swoje życie. Jeżeli już wiesz, że możesz się mnie posłuchać, to zapraszam do oglądania. Bo w diecie generalnie nie jest ważne to, czy jesz węglowodany, ile jesz posiłków, jak często jesz, tylko najważniejsza jest suma kalorii. I tą sumę kalorii możesz dostarczyć z różnych sposobów. Możesz ją dostarczyć z jedzenia, które nasyci cię bardziej lub nasyci cię mniej. A jeżeli nie znasz tych produktów, które nasycą cię bardziej, no to ta dieta jest po prostu ciężka długoterminowo do utrzymania. Często czasami pozornie zdrowe rzeczy mają naprawdę bardzo dużo kalorii i w ogóle cię nie nasycą. Zapisałem sobie tą listę wcześniej, także po prostu pozwól, że ją ci przeczytam. Między innymi orzechy i masła orzechowe. Jedna garść to czasami może być sześćset kalorii. Oleje i majonez. Jedna łyżka to od stu do stu dwudziestu kalorii, a praktycznie w ogóle cię nie nasyci. Między innymi słodycze. Baton, czekolada, dużo cukru, mała masa i też mało sytości. Suszone owoce, mała paczka rodzynek, tyle kalorii, co miska winogron dosłownie. Sery żółte, salami, bardzo kaloryczne w małej objętości. Generalnie te rzeczy są w miarę podobne do siebie, dlatego że mają dużo tłuszczy. Zaznaczę, że jeden gram tłuszczy, czystych tłuszczy, ma dziewięć kalorii. jeden gram białka i węglowodanów ma zaledwie cztery, także jest to ponad dwa razy więcej. A zaznaczę, że najbardziej sycącym elementem diety z tych wszystkich makroskładników jest właśnie białko. Czy między innymi przykład chipsów, gdzie paczka dwieście gramów to może być dosłownie tysiąc kalorii. Zwróć uwagę jeszcze raz, co łączy te wszystkie rzeczy. Właśnie to, że mają małą objętość, a mają bardzo dużo kalorii. Porównaj sobie te wszystkie rzeczy, jakby zgromadzić w twoim żołądku, przykładowo by zajęły taką objętość. A jeżeli zjadłbyś rzeczy, które by cię mocno nasyciły, miałyby dużą objętość i dosłownie tyle samo kalorii, no byłoby to z dziesięć razy więcej dosłownie i najadłbyś się tym bardziej. Dlatego może lepsze pytanie. Przejdźmy do konkretów. Co zamiast tego? Tak samo zrobiłem sobie listę, więc pozwól, że ją po prostu ci przeczytam. Między innymi warzywa liściaste, sałata, szpinak, kapusta pekińska, ogromna objętość i praktycznie brak kalorii. Gdzie nawet osobiście podopiecznym nie polecam zapisywać sałaty w ogóle w kaloryczność, czy tak samo warzywa. Tego praktycznie nie da się zważyć. To ma tak mało kalorii, że nawet można to pominąć. Ale uważaj, żeby do takiej przykładowo sałatki nie dodać sobie oliwy czy innych rzeczy. Mam na myśli samą sałatę, która jest zwykłym warzywem. Kolejne rzeczy to między innymi cukinia, ogórek, pomidor, Dużo wody, duża porcja, a mało energii. Truskawki, maliny, arbuz, tak samo dużo wody, dużo błonnika i mało kalorii. Na temat błonnika chciałbym akurat się jeszcze tutaj chwilę zatrzymać, ponieważ błonnik, tak samo jak białko, jest bardzo sycący. Jest to dosłownie taka gąbka, którą jeśli zalejesz wodą, to ona wypełni przestrzeń w twoim żołądku. A pomyśl, co się stanie, kiedy połączysz białko plus błonnik. Wtedy będziesz jeszcze bardziej najedzony. Gdzie, tak przypomnę sobie jedną z moich pierwszych redukcji, takich poważniejszych, jakie robiłem. Właśnie często jadłem wtedy taki posiłek, gdzie na początku robiłem sobie takie gotowe danie kaszotto od Łowicza, coś takiego. I następnie od razu po tym piłem szejka białkowego na wodzie. To kaszotto miało naprawdę, pamiętam wtedy, dużo błonnika. Nie pamiętam ile, ale później ten shake białkowy, no dosłownie robił takie połączenie sycące. Ten posiłek miał czterysta kalorii, a nasycił mnie dosłownie na połowę dnia. Także błonnik, naprawdę rewelacyjna sprawa w połączeniu z białkiem też pomoże Ci nie być głodnym na redukcji. Kolejne rzeczy to skyr i jogurt naturalny zero procent. Również duża porcja i ma naprawdę sporo białka, przez co Cię nasyci. Kolejna rewelacyjna rzecz to popcorn bez tłuszczu. Objętościowo ogrom, kaloryczność niska w porównaniu do chipsu. Porównaj sobie miskę popcornu. Założę się, że zjesz ją zdecydowanie dłużej niż miskę chipsu. A taka ciekawostka, przyjmując, że i tu, i tu byłoby te dwieście gramów, to popcorn będzie mieć około dziesięć razy mniej kalorii. Ale zaznaczę, bez żadnych dodatków. Chociaż też mogę dać taką radę, że już zdecydowanie lepiej zamiast chipsów będzie sięgnąć sobie po popcorn i dorzucić sobie jakieś tam dodatki. Przykładowo słodką paprykę mieloną, normalnie przyprawy, później to wymieszać, będzie zdecydowanie lepsze niż chipsy. I ostatnia rzecz, która ma największy indeks sytości ze wszystkich rzeczy w ogóle jakie są. Może niektórzy już wiedzą, a są to ziemniaki gotowane. Gdzie, tak jak mówiłem, gotowane ziemniaki jest to najbardziej sycący element diety. Nie ma bardziej nic sycącego. Żadne białko, nic innego nie nasyci ci bardziej niż właśnie te gotowane ziemniaki. Tylko też uważaj, bez tłuszczu, bez jakichś zbędnych dodatków, bo to wszystko ma kalorie. Także podsumowując to wszystko, nie jest ważne, co jesz, bo możesz jeść te wszystkie produkty będąc na redukcji, kiedy chcesz stracić tkankę tłuszczową, ale najważniejsze jest to, żeby być w deficycie kalorycznym, a po prostu z niektórymi produktami może być ci łatwiej utrzymać ten deficyt, przez to, że nie będziesz głodny. Jeżeli te rady były dla ciebie przydatne i chciałbyś, żebym osobiście ci pomógł zmienić swoją sylwetkę i pomóc ci też zmienić swoje nawyki żywieniowe, to możesz aplikować do mojego programu Reduktor. Wystarczy, że klikniesz teraz w pierwszy link pod tym filmem i umówisz się ze mną lub z moim zespołem na bezpłatną konsultację, na której sprawdzimy, czy w ogóle bylibyśmy w stanie Ci pomóc oraz jakie rozwiązanie byłoby dla Ciebie najlepsze. Widzimy się po drugiej stronie.